Cała Polska jest w szoku. Tomasz Wolny, jeden z najbardziej lubianych i cenionych dziennikarzy telewizji publicznej, znany z profesjonalizmu, uśmiechu i empatii wobec widzów, znalazł się w centrum dramatycznych doniesień. Informacje, które właśnie ujrzały światło dzienne, są naprawdę niepokojące. Media donoszą o katastrofalnej diagnozie, która miała zmienić wszystko w jego życiu. Fani nie mogą w to uwierzyć, a w newsroomach i mediach społecznościowych zawrzało. Co tak naprawdę się stało z Tomaszem Wolnym i dlaczego jego zdrowie stało się tematem narodowej dyskusji? Dziennikarz, który przez lata był symbolem energii i pozytywnego podejścia, nagle zniknął z anteny bez wyjaśnienia. Widownia programu Pytanie na śniadanie zaczęła zadawać pytania. Gdzie jest Wolny? Dlaczego nie pojawia się na ekranie? Czy coś mu się stało? Odpowiedź, która nadeszła później, była dla wielu jak cios w serce. Z informacji, które wypłynęły do mediów, wynika, że prezenter usłyszał diagnozę, która może mieć poważne konsekwencje dla jego dalszej kariery. Według doniesień lekarze mieli ostrzec go przed całkowitym przemęczeniem organizmu i stanem silnego wyczerpania psychicznego. To wynik lat intensywnej pracy, setek godzin spędzonych w studiu, presji czasu antenowego i ogromnej odpowiedzialności wobec milionów widzów. Tomasz Wolny, zawsze uśmiechnięty, zawsze gotowy do działania, przez długi czas miał ignorować symptomy, które dziś trudno zlekceważyć. W sieci pojawiły się setki komentarzy, a jego nazwisko błyskawicznie trafiło na listy trendów. Nie wierzę, że to prawda. Tomek był zawsze pełen energii. To straszne, oby doszedł do siebie. Piszą zaniepokojeni fani. Media prześcigają się w doniesieniach o stanie zdrowia dziennikarza, a niektóre portale już mówią o najtrudniejszym momencie w jego życiu. W redakcji TVP zapanowała cisza. Koledzy z pracy przyznają, że od jakiegoś czasu widzieli w nim zmęczenie i stres, ale nikt nie spodziewał się, że sprawy zaszły tak daleko. Jeden z pracowników miał powiedzieć anonimowo: Tomek dawał z siebie wszystko, ale jego organizm po prostu się zbuntował. To cud, że w porę trafił do lekarzy. Diagnoza, o której dziś mówi cała Polska, ma być poważnym ostrzeżeniem nie tylko dla niego, ale i dla całej branży medialnej. To historia człowieka, który latami dawał widzom emocje, uśmiech i informacje, a teraz sam potrzebuje wsparcia. Dla Tomasza Wolnego rozpoczął się zupełnie nowy etap. Walka o zdrowie, równowagę i powrót do życia sprzed tej dramatycznej chwili. W najnowszych raportach pojawiają się słowa stan stabilny, ale wymagający dalszej obserwacji.
To daje nadzieję, ale też przypomina, jak kruche potrafi być życie w świetle kamer. Fani, dziennikarze i cała Polska trzymają dziś kciuki, aby Tomasz Wolny powrócił, nie tylko na ekran, ale przede wszystkim do pełni sił. Cisza w studiu, światła zgaszone, tylko echo kroków techników. Na ekranie archiwalne nagrania Tomasza Wolnego, uśmiechnięty, elegancki, pełen życia i nagle przerwa w emisji, informacja, która sprawiła, że miliony widzów wstrzymały oddech. Tomasz Wolny zmaga się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Na razie nie wróci do pracy. Komunikat TVP rozlał się po całej Polsce niczym grom z jasnego nieba. Widzowie, którzy przyzwyczaili się do jego obecności każdego poranka, nie mogli w to uwierzyć. Jeszcze kilka tygodni wcześniej Tomasz był na ekranie. Pewny siebie, z błyskiem wokół, witający gości w studiu z charakterystycznym humorem i serdecznością. Nic nie zapowiadało, że za kulisami dzieje się dramat. Jak donoszą źródła z redakcji, dziennikarz od dłuższego czasu zmagał się z silnym stresem i problemami ze snem. Miał bagatelizować objawy, tłumacząc, że to tylko zmęczenie. Ale pewnego dnia jego organizm powiedział dość. Podczas rutynowych badań lekarze wykryli u niego objawy poważnego wyczerpania nerwowego. To właśnie ten moment, jak mówią świadkowie, był punktem zwrotnym. Wolny, który zawsze stawiał obowiązki ponad wszystko, musiał zatrzymać się i spojrzeć na własne życie z zupełnie innej perspektywy. Jak informuje portal fakt.pl, lekarze mieli mu zalecić natychmiastowy odpoczynek i terapię wspierającą. Ciało Tomasza było w stanie krytycznym, potrzebował regeneracji, zanim będzie mógł wrócić do pracy. Pisze gazeta. Dla człowieka, który od 2 dekad żył w rytmie kamer, mikrofonów i deadline'ów, to była wiadomość jak z innego świata. Nieoficjalnie mówi się, że decyzja o przerwaniu pracy była dla niego niezwykle trudna. Zawsze powtarzał, że dziennikarstwo to nie zawód, lecz misja. Jednak tym razem musiał wybrać między karierą a zdrowiem. W oświadczeniu przesłanym mediom przez jego menedżera padły słowa: Tomek potrzebuje czasu. Prosi o spokój i zrozumienie. Obiecuje, że wróci, gdy odzyska siły. Sieć natychmiast eksplodowała emocjami. Twitter, Facebook, Instagram, wszędzie zdjęcia, nagrania, wspomnienia. Widzowie pisali: to człowiek, który zawsze był z nami, teraz my jesteśmy z nim. Pod postami pojawiały się tysiące serc i wiadomości wsparcia. Niektórzy wspominali poranki spędzone z jego programem, inni podkreślali, jak bardzo doceniali jego profesjonalizm i ciepło. Koledzy z TVP także zabrali głos. Jedna z prowadzących ma pytanie na śniadanie napisała: Tomek to dusza tej redakcji, zawsze wspierał, zawsze uśmiechnięty. Teraz my wspieramy jego.
Z kolei jeden z producentów ujawnił, że w ostatnich tygodniach Tomasz często zostawał po godzinach, przygotowując materiały mimo zmęczenia. Super Express opublikował artykuł zatytułowany Diagnoza, która zatrzymała serca widzów. W tekście czytamy, że lekarze u Tomasza zdiagnozowali silny syndrom wypalenia zawodowego, potęgowany przez stres i odpowiedzialność. Specjaliści ostrzegają, że takie przypadki są coraz częstsze w środowisku mediów, gdzie presja i tempo pracy przekraczają ludzkie granice. Tymczasem na jego Instagramie pojawiło się zdjęcie, pierwsze od wielu tygodni. Bez opisu, tylko czarno-białe ujęcie jego dłoni trzymającej kubek herbaty. Pod fotografią tysiące komentarzy: wracaj do zdrowia, tęsknimy. Twoje miejsce jest na ekranie, ale najpierw zadbaj o siebie. To milczące zdjęcie stało się symbolem nowego rozdziału w jego życiu. Eksperci zauważają, że przypadek Wolnego może stać się punktem zwrotnym w postrzeganiu zdrowia psychicznego wśród ludzi mediów. On zawsze był uosobieniem siły, a dziś pokazuje, że siła to także umiejętność przyznania się do słabości, mówi psycholog medialny cytowany przez Polsat News. Bliscy dziennikarza zdradzają, że Tomasz spędza teraz czas z rodziną, daleko od zgiełku miasta. Uczy się od nowa prostych rzeczy: ciszy, spacerów, rozmów. Zrozumiał, że świat nie runie, jeśli na chwilę się zatrzyma, mówi przyjaciel rodziny. W branży telewizyjnej coraz częściej mówi się, że jego powrót będzie nie tylko zawodowym, ale i symbolicznym momentem. Dla wielu Tomasz Wolny to nie tylko prezenter, to głos, który towarzyszył im w codzienności, przypominając, że telewizja to przede wszystkim ludzie, nie tylko obraz. Choć najnowsze raporty mówią o stanie stabilnym, nie brakuje obaw, że droga do pełnego powrotu do formy może potrwać. Ale ci, którzy go znają, są pewni. Jeśli ktoś potrafi podnieść się po upadku, to właśnie on. W całej tej historii jedno jest pewne. Tomasz Wolny pozostaje człowiekiem, którego siła tkwi nie w kamerze, ale w sercu. A jego historia stała się lekcją dla wszystkich, którzy zapominają, że nawet najjaśniejsze światło czasem potrzebuje chwili, by znów zabłysnąć. Mówią, że milczenie bywa najgłośniejszym krzykiem. W przypadku Tomasza Wolnego to właśnie cisza, która nastała po jego zniknięciu z anteny, stała się krzykiem o uwagę, o refleksję, o zrozumienie, jak wiele kosztuje życie w świetle reflektorów. Z pozoru niezmienny, zawsze z uśmiechem, zawsze z energią, przez lata dźwigał ciężar, którego nikt nie widział. Praca, presja czasu, oczekiwania widzów, odpowiedzialność za każde słowo wypowiedziane na antenie. To wszystko złożyło się na diagnozę, o której mówi dziś cała Polska. W ostatnich tygodniach jego stan zdrowia był tematem nie tylko serwisów informacyjnych, ale też rozmów przy kuchennych stołach.
Ludzie pytali, jak to możliwe, że człowiek tak silny, tak pozytywny nagle się załamał? Psychologowie tłumaczą, że to właśnie ci, którzy najwięcej dają innym, często zapominają o sobie. I w tym tkwi dramat Tomasza, człowieka, który przez lata dawał Polakom siłę, a sam w pewnym momencie tej siły zabrakło. Jednak każdy, kto zna Wolnego, wie, że to nie jest człowiek, który się poddaje. W rozmowie z jednym z bliskich miał powiedzieć: dostałem drugą szansę, może ten przystanek był potrzebny, żeby zrozumieć, że życie to nie tylko praca, ale i ludzie, którzy czekają, kiedy w końcu naprawdę się zatrzymasz. Te słowa pokazują, że diagnoza, choć bolesna, stała się punktem zwrotnym. Według informacji medialnych Tomasz rozpoczął proces intensywnej terapii i rehabilitacji połączony z pracą nad kondycją psychiczną. Znajomi zdradzają, że wrócił do biegania, które kiedyś kochał, i że codziennie stara się żyć spokojniej, bez pośpiechu, bez napięcia, przestał sprawdzać skrzynkę mailową o północy, nauczył się mówić nie. To małe, ale rewolucyjne kroki w świecie, w którym zawsze trzeba było być dostępnym, gotowym, perfekcyjnym. Internauci śledzą każdy znak, każde zdjęcie, każdy wpis, jakby wspólnie z nim przeżywali tę przemianę. Kiedy kilka dni temu na jego profilu pojawiła się fotografia zachodu słońca z podpisem „Dziękuję za każdy dzień”, komentarze zalały sieć. Tomek, wracaj powoli, ale wracaj. Twoje zdrowie jest ważniejsze niż telewizja. Cała Polska jest z tobą. Ten ogrom wsparcia stał się dowodem, że jego obecność w sercach ludzi wykracza daleko poza ekran. W redakcji TVP podobno już trwają rozmowy o jego powrocie. Nie do codziennego prowadzenia programu, ale do projektu specjalnego, bardziej refleksyjnego, poświęconego zdrowiu psychicznemu i odporności emocjonalnej. To miałby być jego sposób, by zamienić własne doświadczenie w coś, co pomoże innym. Bliski współpracownik zdradził: Tomek nie chce współczucia. On chce, żeby ludzie zrozumieli, że warto się zatrzymać, zanim będzie za późno. Reporterzy piszą, że jego historia już teraz stała się inspiracją dla innych dziennikarzy, którzy publicznie przyznają, że również zmagają się z presją i lękiem. W telewizyjnych kuluarach mówi się o efekcie Wolnego, o zmianie, która ma szansę otworzyć w polskich mediach nowy rozdział. Taki, w którym troska o człowieka stanie się ważniejsza niż oglądalność. Choć Tomasz nadal unika wywiadów, wiadomo, że planuje wrócić, ale nie jako ten sam prezenter. Ma być spokojniejszy, bardziej świadomy, gotowy mówić o tym, o czym dotąd milczał. Znajomi mówią, że przygotowuje cykl rozmów z ludźmi, którzy, podobnie jak on, przeszli przez wypalenie i chorobę, by odnaleźć sens życia na nowo. Wszystko wskazuje na to, że Tomasz Wolny nie wróci już tylko do telewizji, on wróci do siebie. I to właśnie ta przemiana sprawia, że jego historia porusza tak głęboko.
Bo choć zaczęła się od dramatycznej diagnozy, kończy się nadzieją, tą najprawdziwszą, którą można odnaleźć tylko wtedy, gdy straci się wszystko poza wiarą. Dziś jego nazwisko nie jest już tylko symbolem medialnego sukcesu. Stało się świadectwem, że nawet w świecie pełnym pośpiechu i hałasu można odnaleźć ciszę, która leczy. I może właśnie dlatego cała Polska czeka nie na jego powrót na antenę, ale na jego uśmiech, ten prawdziwy, spokojny, odzyskany po burzy. Ale historia Tomasza Wolnego, choć wydawała się zmierzać ku spokojnemu zakończeniu, zyskała niespodziewany zwrot. W ostatnich dniach w mediach pojawiły się doniesienia, że dziennikarz nie tylko wraca do zdrowia, ale planuje coś, co może całkowicie zmienić jego zawodową przyszłość. Jak ustalili reporterzy, Wolny miał otrzymać propozycję współpracy z międzynarodową platformą streamingową, która planuje nowy format dokumentalny o kondycji psychicznej ludzi mediów. Projekt ma być intymny, szczery i inspirowany jego własnym doświadczeniem. Nieoficjalne źródła podają, że Tomasz rozważa ten pomysł bardzo poważnie. Nie jako powrót do tradycyjnej telewizji, ale jako sposób, by wykorzystać swoje przeżycia w roli narratora i świadka epoki, w której sukces często okupuje się zdrowiem. Jeden z jego bliskich przyjaciół miał zdradzić: Tomek nie chce już tylko informować, on chce opowiadać. Chce, by ludzie zobaczyli, że nawet w blasku reflektorów można się zgubić, ale też, że można z tej ciemności wyjść. W redakcji, w której pracował przez lata, nikt oficjalnie nie potwierdza, ale atmosfera jest pełna napięcia. Czy naprawdę zdecyduje się odejść z telewizji publicznej? Czy jego historia stanie się początkiem nowego ruchu w polskich mediach, ruchu szczerości i empatii? Wydaje się, że nikt dziś nie zna odpowiedzi, ale wszyscy czują, że nadchodzi coś przełomowego. Fani komentują: jeśli wróci, będzie innym człowiekiem. Tomek zawsze mówił prawdę, może teraz powie ją głośniej niż kiedykolwiek. I rzeczywiście, jego powrót w jakiejkolwiek formie może być czymś więcej niż tylko medialnym wydarzeniem. Może stać się początkiem rozmowy, której Polska potrzebuje. Tymczasem na jego profilu pojawił się tajemniczy wpis. Nowy dzień, nowy głos, niedługo usłyszycie go sami. Krótko, bez zdjęcia, ale wystarczyłoby rozpętać lawinę spekulacji. Co miał na myśli? Czy to zapowiedź projektu, o którym mówi branża? Czy może osobiste przesłanie dla tych, którzy śledzili jego walkę? Dziennikarz, który przez lata opowiadał historię innych, teraz sam staje się bohaterem opowieści, której nikt nie potrafi oderwać wzroku. Bo jego historia to nie tylko dramat, ale i nadzieja, dowód, że nawet po najciemniejszej nocy można zobaczyć świt.
Jedno jest pewne. Tomasz Wolny nie powiedział jeszcze ostatniego słowa i jeśli naprawdę szykuje się na nowy początek, to będzie to coś, co znów połączy miliony ludzi przed ekranami. Nie z ciekawości, lecz z podziwu. A my będziemy śledzić każdy jego krok, bo czasami największe powroty zaczynają się tam, gdzie kończy się cisza. Zostańcie z nami, aby nie przegapić kolejnych wiadomości o Tomaszu Wolnym i innych gwiazdach polskich mediów. Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie komentarz, podzielcie się swoimi emocjami. Bo to dopiero początek historii, która, jak wiele wskazuje, dopiero nabiera tempa.